Kanał Historia Realna. Dzisiaj na kanale Historia Realna mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Rosja dwa tysiące trzydzieści trzy. Kto zastąpi Putina? Czy Moskwa będzie wasalem Chin? Rosja pod rządami Władimira Putina znalazła się na krawędzi kryzysu politycznego i gospodarczego, spowodowanego błędami elit oraz dyktatorskim systemem. Inwazja na Ukrainę okazała się strategiczną porażką, a system propagandy i represji utrzymuje władzę mimo rosnących kosztów wojny i niezadowolenia społecznego. Putin, mając siedemdziesiąt trzy lata, stoi przed wyzwaniem przekazania władzy, podczas gdy Rosja balansuje między utrzymaniem niezależności a możliwym sojuszem z Chinami. Wśród nowych technologii w konflikcie wojskowym kluczową rolę odgrywają A I i drony, co zwiastuje nową erę działań militarnych. Największym błędem Putina stało się pozwolenie na nieograniczoną władzę przez dwie dekady oraz otaczanie się psychofanami, co doprowadziło do izolacji informacyjnej i błędnych decyzji, takich jak inwazja na Ukrainę. Rosja zleciła i sfinansowała produkcję mobilnych krematoriów lata przed inwazją, co dowodzi planowania zbrodni wojennych i pełnoskalowego konfliktu. Putin zakładał łatwe zwycięstwo, opierając się na doświadczeniach z Krymu. Jednak Ukraińcy skutecznie przeciwstawili się agresji i zbudowali społeczeństwo obywatelskie, zdolne do obalenia rządu. Propaganda rosyjska manipuluje informacjami, indoktrynując społeczeństwo oraz inne kraje, stosując różne narracje w zależności od odbiorcy. Mimo sankcji i spadku przychodów, rosyjska gospodarka nie załamała się. Częściowo dzięki wsparciu Chin oraz innych państw, które ignorują embargo. Społeczne poparcie dla reżimu wynosi około dziesięć do piętnastu procent Rosjan, z ultrapatriotami aktywnie wspierającymi wojnę, podczas gdy reszta godzi się z nią, unikając dużych kosztów osobistych. Technologie wojenne, takie jak A I i drony, odgrywają rosnącą rolę w konflikcie, co zwiastuje erę zautomatyzowanych działań militarnych. Dalsza słabość gospodarcza i polityczna Rosji może doprowadzić do chaosu i potencjalnej zmiany reżimu w ciągu najbliższej dekady, gdy Putin będzie jeszcze słabszy i bardziej odcięty od rzeczywistości. Kanał Kremlinka Show. Dzisiaj na kanale Kremlinka Show mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Czy Putin porzuci Maduro? Eskalacja działań administracji Trumpa wobec reżimu Wenezueli. Administracja Donalda Trumpa nasila działania militarne wobec Wenezueli, przeprowadzając co najmniej piętnaście ataków na łodzie podejrzewane o przemyt narkotyków, co doprowadziło do śmierci sześćdziesięciu czterech osób. U S A gromadzą siły na Morzu Karaibskim, w tym grupę bojową lotniskowca U S S Gerald Ford oraz bombowce strategiczne B pięćdziesiąt dwa i B jeden w pobliżu wybrzeży Wenezueli. Rosja, jako główny dostawca uzbrojenia dla Maduro, wysłała wsparcie wojskowe, jednak eksperci oceniają, że nie zaangażuje się poważnie z powodu własnych problemów i chęci uniknięcia konfrontacji z U S A. Trump wykorzystuje napięcia, aby destabilizować reżim Maduro i ograniczyć działalność kartelu de los Soles, zarządzanego przez wenezuelskiego przywódcę. Donald Trump zagroził także użyciem sił zbrojnych z Nigerii w celu walki z ekstremistycznymi ugrupowaniami.
Jednak eksperci oceniają te groźby jako presję polityczną, a nie realną zapowiedź inwazji. Trwający shutdown rządu federalnego w U S A zbliża się do rekordu, a brak porozumienia między demokratami i republikanami utrudnia przyjęcie budżetu, co wpływa na zawieszenie finansowania programu pomocy żywnościowej dla czterdziestu dwóch milionów Amerykanów. Sytuacja na Ukrainie pozostaje w impasie, a Trump przewiduje zakończenie konfliktu w ciągu kilku miesięcy. Jednak administracja U S A ogranicza publiczne deklaracje dotyczące wsparcia militarnego Ukrainie. Kanał Układ Sił. Dzisiaj na kanale Układ Sił mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Niemiecka wizja bezpieczeństwa w Europie. Niemcy prowadzą politykę rozbudowy własnych zdolności obronnych i strategicznej obecności w Europie, rezygnując z idei federalizacji Unii Europejskiej na rzecz wzmocnienia państw narodowych. Berlin intensyfikuje współpracę wojskową z Turcją i Islandią, by wypełnić lukę po zmniejszającej się amerykańskiej obecności na Bałkanach i w basenie Morza Północnego. Niemcy planują zwiększyć liczebność Bundeswehry do dwustu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy zawodowych oraz dwustu dziesięciu tysięcy rezerwistów, a także inwestować trzysta miliardów euro w modernizację przemysłu zbrojeniowego, kładąc nacisk na marynarkę wojenną i systemy rakietowe. Ukraina stoi przed wyzwaniem finansowym i personalnym, z prognozowanym P K B na poziomie około dwustu miliardów U S D w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, deficytem budżetowym planowanym na osiemnaście przecinek cztery procent P K B oraz wydatkami wojskowymi na poziomie trzydziestu procent P K B. Pomoc międzynarodowa, szacowana na sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu miliardów U S D w ciągu najbliższych lat, jest kluczowa dla utrzymania ukraińskiej obronności. Wśród najemników walczących po stronie ukraińskiej pojawiają się Kolumbijczycy, co niesie ze sobą ryzyko rozprzestrzenienia zaawansowanych technologii wojennych do świata przestępczego. Kanał Układ Sił. Dzisiaj na kanale Układ Sił mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Batalia o pieniądze dla Ukrainy. Komisja Europejska stoi przed wyzwaniem zabezpieczenia ośmiu miliardów dolarów z zamrożonych rosyjskich aktywów na rzecz Ukrainy, co warunkuje dalszą pożyczkę Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Ukraina planuje potrzebować około siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów pomocy zagranicznej w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego siódmego, z czego obecnie zapewniono połowę. Prognozowane P K B Ukrainy na dwa tysiące dwudziesty szósty rok wynosi około dwieście miliardów U S D, przy rekordowo wysokich wydatkach na bezpieczeństwo sięgających trzydziestu procent P K B oraz deficycie budżetowym osiemnaście przecinek cztery procent P K B na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Bez około czterdziestu miliardów dolarów rocznie Ukraina nie byłaby w stanie prowadzić działań zbrojnych i utrzymać funkcjonowania państwa.
Ukraina boryka się z ograniczonym dostępem do nowych rekrutów, podczas gdy Rosjanie nie oszczędzają własnych strat, co może przesądzić o zdobyciu przez Rosjan miasta Pokrowsk. Kanał Układ Otwarty. Dzisiaj na kanale Układ Otwarty mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to, czy Polska ma potencjał, żeby stać się liderem Europy? Nasze akcje wzrosną. Polska zajmuje ważniejszą pozycję w Europie dzięki geopolitycznym okolicznościom związanym z wojną na Ukrainie oraz szybkiemu wzrostowi wydatków na obronę. Kraj ma potencjał, by zwiększyć swój wpływ gospodarczy i polityczny, jednak stoi przed licznymi wyzwaniami wewnętrznymi, takimi jak polaryzacja społeczna i słabość instytucji, rozwój sektora prywatnego, w tym przemysłu kosmicznego i technologii, oraz odpowiednia polityka zagraniczna wobec sąsiadów, zwłaszcza Ukrainy, są kluczowe dla wzmocnienia pozycji Polski w regionie i Unii Europejskiej. Polska zyskała na znaczeniu geopolitycznym dzięki wojnie na Ukrainie, zwiększeniu wydatków na obronę i roli lidera gospodarczego oraz demograficznego w regionie. Polska musi prowadzić różnorodne strategie wobec poszczególnych państw, dostosowując podejście do ich specyfiki kulturowej i interesów. Ukraina w dłuższej perspektywie będzie słabszym partnerem gospodarczym i militarnym, co oznacza konieczność prowadzenia twardszej polityki wobec niej. Kanał Układ Otwarty. Dzisiaj na kanale Układ Otwarty mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Trzy tego miejsca. Dolary od niemieckich i amerykańskich firm dla Rosji. Bułgaria a sankcje. Nowy okręt atomowy. Niemieckie firmy działające w Rosji wpłacają do rosyjskiego budżetu rocznie około dwóch miliardów dolarów, co wspiera finansowanie wojny na Ukrainie. Rząd Bułgarii rozważa zwolnienie z sankcji nałożonych na rosyjskie firmy naftowe, by uniknąć kryzysu paliwowego, ponieważ rosyjska rafineria w Burgas dostarcza osiemdziesiąt procent paliwa do kraju. Rosja zwodowała nowy atomowy okręt podwodny Chabarowsk, zdolny przenosić torpedy Poseidon, które mogą wywołać nuklearną falę tsunami. Iran zapowiada odbudowę zniszczonych przez ataki nuklearnych instalacji z większym zaangażowaniem. W Tanzanii podczas antyrządowych protestów mogło zginąć nawet osiemset osób. Chociaż O N Z podaje znacznie niższe liczby. Belgia planuje narodowy system obrony przeciwdronowej za pięćdziesiąt milionów euro, aby chronić strategiczne obiekty przed zagrożeniami ze strony dronów. Kanał A I News and Strategy Daily. Dzisiaj na kanale A I News and Strategy Daily mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to No, OpenAI is not banning medical and legal advice, Reddit is wrong. OpenAI nie wprowadziło zakazu udzielania porad medycznych i prawnych przez czat G P T. Wbrew powszechnemu, fałszywemu przekazowi rozpowszechnionemu na Reddit. Zmiana w regulaminie dotyczyła jedynie kwestii odpowiedzialności prawnej, a czat G P T nadal oferuje wsparcie w tych dziedzinach. Autor potwierdza działanie narzędzia na własnym przykładzie oraz przedstawia skuteczne metody korzystania z A I w sytuacjach medycznych i prawnych, ilustrując to historią użytkownika, który dzięki temu zaoszczędził sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów.
Fałszywa informacja o zakazie porad jest nieprawdziwa, a Reddit wskazano jako niewiarygodne źródło informacji. Kanał Wes Roth. Dzisiaj na kanale Wes Roth mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Claude Just Developed Self-Awareness. Badania Anthropic wykazały, że duże modele językowe, takie jak Claude, potrafią wykazywać oznaki introspekcji i częściowej samoświadomości poprzez rozpoznawanie własnych myśli i wewnętrznych reprezentacji neuronowych. Model jest w stanie wykrywać i opisywać sztucznie wprowadzone koncepcje w swoich odpowiedziach, choć robi to z ograniczoną skutecznością, osiągając około dwadzieścia procent przypadków. Zdolności te rosną wraz z rozwojem i zwiększaniem rozmiaru modelu, co sugeruje, że introspekcja jest właściwością emergentną, niezależną od bezpośredniego treningu. Claude potrafi rozpoznawać aktywację specyficznych klastrów neuronów odpowiadających za określone koncepcje oraz wykrywać i uzasadniać obecność wstrzykniętych myśli. Kanał Beat the Denominator. Dzisiaj na kanale Beat the Denominator mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to M S T R Launches European S T R E, offering the E U a Bitcoin-backed ten percent yield. S T R M to raise trzysta pięćdziesiąt milionów euro. MicroStrategy wprowadza na rynek europejski pierwszą denominowaną w euro wieczystą obligację uprzywilejowaną o nazwie S T R E z planowanym pozyskaniem trzysta pięćdziesiąt milionów euro. Instrument oferuje dziesięcioprocentową roczną stopę zwrotu wypłacaną w euro, zabezpieczoną bitcoinem z nadwyżką pięć przecinek sześć razy wartości nominalnej. Obligacja będzie notowana na giełdzie w Luksemburgu, co zapewni dostęp dla inwestorów w całej Europie, eliminując ryzyko kursowe U S D euro. S T R E jest odpowiednikiem amerykańskiej emisji S T R F, ale oferuje większą przewagę nad obligacjami korporacyjnymi i E T F-ami europejskimi, które oferują niższe stopy zwrotu. Kanał Beat the Denominator. Dzisiaj na kanale Beat the Denominator mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Hims Stock, Growth is Back. Outstanding Q three, Sales Bounced Back. Hims is still king of telehealth. Hims odnotowało znakomite wyniki finansowe za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku z przychodami pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów U S D, znacznie przewyższając prognozy na poziomie czterysta siedemdziesiąt dziewięć milionów U S D. Firma wyraźnie odbudowała wzrost po utracie partnerstwa z Novo, z rocznym wzrostem przychodów na poziomie czterdziestu dziewięciu procent. Liczba subskrybentów wzrosła o dwadzieścia jeden procent, a średni miesięczny przychód na użytkownika wzrósł do osiemdziesięciu U S D z sześćdziesięciu siedmiu U S D rok wcześniej. Strategia skupienia się na personalizowanych planach i internalizacji produkcji przynosi wymierne korzyści operacyjne.
Beat the Denominator. Dzisiaj na kanale Beat the Denominator mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Why Are These Small Caps So Cheap? Post Q three Review, The Real Brokerage and T G Therapeutics, R E A X, T G T X. Omówienie dwóch spółek z segmentu małych kapitalizacji, The Real Brokerage oraz T G Therapeutics. The Real Brokerage rozwija cyfrową platformę dla pośredników nieruchomości, osiągając wzrost przychodu i liczby agentów mimo spowolnienia rynku nieruchomości. T G Therapeutics produkuje lek Briumvi na stwardnienie rozsiane, który dzięki ograniczonej konkurencji i patentom gwarantuje długoterminowy potencjał wzrostu i wysokie marże. Obie spółki są niedowartościowane, lecz rynek odrzuca obecnie ryzyko małych firm. Kanał Beat the Denominator. Dzisiaj na kanale Beat the Denominator mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to M S T R Stock Resilient as B T C Crashes to one hundred five K on Liquidations plus Saylor Buys More with Common A T M. Bitcoin spadł do poziomu stu pięciu tysięcy sześciuset U S D po intensywnych likwidacjach, mimo sprzyjających fundamentów rynkowych. Akcje MicroStrategy radzą sobie relatywnie lepiej, notując spadek o trzy przecinek cztery procent. Michael Saylor dokonał zakupu trzystu dziewięćdziesięciu siedmiu bitcoinów po średniej cenie czternaście tysięcy siedemset U S D. A firma wznowiła publiczną emisję akcji o wartości pięćdziesiąt cztery milionów U S D. Pomimo obecnych spadków bitcoina, Saylor potwierdza długoterminową strategię firmy, co może służyć wypłacie dywidend i finansowaniu dalszych zakupów.